Cześć, witam was bardzo, bardzo mocno. Kosmo z tej strony, kolejny odcinek Drogowskazów na waszych ekranach i ogólnie nie chciałem nagrywać od tego momentu, chciałem przegrać trochę i posunąć fabułę do przodu. Natomiast Lilo rodzi małe pieski i, i jestem ciekawy, jakie będą, ile ich będzie, jak to będzie wyglądać, więc obserwuję to. Jej, samiec, super. Nie, nie wiem, jak go nazwać, nazwę go po prostu samiec jeden, albo nie, powinniśmy nazwać to na A, jeżeli miot jest na A. Ostatnio oglądam Szkołę dla Elit, oglądałem trzeci sezon, nie wiem, czy kojarzycie ten serial, więc nazwę Under tego pieska. To samiec, tak, więc będzie Under. I kolejny samiec, czy jest tam ktoś na A? Kolejna osoba? Chyba nie ma, więc nazwiemy go Alvaro. Samiec, spoko, mam nadzieję, że to tyle. Jej, jakie słodziaki piękne, o ja. Nieźle. Dobra, słuchajcie, i w sumie to nie będę jakoś długo tych psów tutaj trzymał. Mamy je, ale chyba najprędzej i najlepiej byłoby, gdybym się ich pozbył jak najszybciej. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Więc komu mogę je opchnąć? Vanessa. I chciałem opchnąć je osobom pewnym, można tak powiedzieć, i, i Dalia, także rano zadzwonimy do nich. <laughs> Przepraszam, ale to jest moje marzenie. Jeszcze z trzy koty tutaj dajcie, ja tak mogę żyć autentycznie, nie potrzebuję niczego więcej, naprawdę. Takie psy po prostu śpiące przede mną. Hej, chcesz coś z Avonu? Znaczy, znaczy pieska? <laughs> Dobra, zaraz im przyniosę te psy do nich, do rodzin. Nie będziemy brać za nie pieniędzy w sumie, bo no jednak oddajemy je osobom znajomym, więc no tak średnio. Pieski już są oddane i teraz na samym początku muszę wam jeszcze pokazać, jak zmieniliśmy na live'ie, który odbył się kilka dni temu, ubrania i Niki, i Valentiny, i naprawdę niektóre wersje są ciekawe. To przerobiliśmy sobie, także tak tylko na szybko wam pokażę. Tutaj mamy, to chyba był już ten strój wcześniej. Tutaj mamy natomiast taki troszeczkę jesienny z taką narzutką, ale taki bardziej jak na Niki, dosyć nowoczesny. Mi się mega podobają te dżinsy, no według mnie wygląda naprawdę mega spoko dziewczyna. Następny to już jest taki mega właśnie jesienny, z butami jesiennymi na jakąś zimniejszą pogodę. Wizytowy, taki w kwiaty, jednak bardziej już stonowany. Jakby ja dążę do tego, żeby Niki już się ubierała w takich bardziej stonowanych kolorach, jednak ona jest już po trzydziestce i tak chcę, nie wiem, po prostu jakoś ona uważa, że bardziej do niej pasuje taki styl. Taki do sportu, to jest chyba bardzo podobny do tego, jaki miała wcześniej. Do spania taki przecute ze skarpetami, po prostu <laughs> na maksa mi on się podoba. Na imprezę to już jest taki jak na Niki bardzo ostry strój, ale tak wygląda czarna sukienka, buty wysokie, jakiś naszyjnik. I jeszcze zmianie uległ strój na zimną pogodę. Co prawda dziwnie wygląda to coś i nie wiem. Zastanowię się, czy może go zmienić przez to, jak to wygląda, ale to po prostu pomiędzy odcinkami. Natomiast więcej przeszła przemian zdecydowanie Valentina swojego stroju, bo tu prawie zmieniliśmy, zmieniliśmy wszystkie oprócz pierwszych dwóch, które miała kiedyś. Mamy strój numer trzy, który jest taki badasowy, czerwony, Na maksa mi się podoba. Kolejny też mi się bardzo podoba, taki troszeczkę bardziej drapieżny, z kabaretkami, ale nadal taki Valentina style bym powiedział. No i piąty, ostatni też z kabaretkami, taki mommy jeans. I tutaj już wam pokażę tak na szybko, bo tutaj chyba większość tych strojów się zmieniła. Z tego, o, ten jest hitem w ogóle na imprezę. Z tego co wiem, to większość tych strojów miała jakąś tam zmianę nałożoną i wygląda to mega spoko. A Will zmiany póki co nie przeszedł. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o zmianę, zmiany w kasie. Oczywiście, jak wiecie, zmiany, zmiany rozkładu rodziny po prostu powodują to, że wszyscy simowie jakimś cudem wychodzą na dwór. Dobra, ogólnie patrzcie, wyrosły nam nasze winogrona w końcu, także tym się zajmiemy z Niki, tylko niech ona ubierze się może w ten strój i pozbierajmy to, zobaczymy jak wyniesie nas to finansowo, ile będziemy zasadzali winogronów nowych, ile będziemy zostawiali, ile będziemy sprzedawali. Pamiętajcie, że jednak musimy dbać tutaj o finanse nasze domowe, także to nie będzie wcale łatwe. No i Valentina idzie zaraz do szkoły, Will wieczorem do pracy, a my zobaczymy, zobaczymy jak te winogrona, jestem ciekawy, zobaczymy na razie ile ich mamy, czterdzieści dziewięć to już kosztuje czterysta osiemdziesiąt osiem, także na spokojnie, ty zostajesz nadal w domu, weźmiemy płatny urlop, a później Niki wydaje mi się, że będzie dążyła w końcu do tego, żeby tą pracę rzucić, ale no póki mamy możliwość wykorzystania płatnego urlopu, to dlaczego by nie pozwolić wpłynąć jakichś dodatkowych pieniędzy, trochę takie polackie, cebulackie należycie. Dobra, Valentina do szkoły poszła, także to już mamy załatwione z głowy. Zebrałem wszystkie winogrona i dokładnie, nie mogę ich nawet wszystkich sprzedać chyba? Klikam na nie i co? Patrzcie, <laughs> widzicie, to nie mogę ich sprzedać, nie wiem dlaczego to się stało i w ogóle to się wydarzyło. Nie, no popsułem winogrona wszystkie, co to ma być? Jak to jest możliwe? O, czekajcie, udało mi się jakoś sprzedać. Muszę sprzedawać trochę pojedynczo z dołu, bo jak widać dziwne rzeczy się dzieją. Nie mogę wszystkiego kliknąć, nie wiem dlaczego w ogóle. Jakiś bug. Może po prostu tak jest za dużo tych winogron, pewnie ponad dziewięćdziesiąt dziewięć to się baguje to wszystko. No nie wiem jaki to by miało sens, ale ja to posprzedaję i wrócę do was wtedy, gdy będziemy mogli dotknąć te wszystkie winogrona. Jakie głupie, to jest bez sensu. Jeszcze w sumie będziemy musieli kilka posadzić, więc ja też tu kilka porozkładam. Jak wyciągnąłem już trochę winogron, które jeszcze tutaj posadzę dzisiaj, to mogę je sprzedać za tysiąc pięćset simolonów prawie, więc liczę na to, że moja farma winogron, moja winiarnia mała, tudzież moje pole winogron po prostu będzie przynosiła coraz większe zyski i zaraz to po prostu wszystko zasadzę. Słuchajcie, Niki jeszcze przyszła tutaj do Valentiny do pokoju po prostu posprzątać, zobaczyć, czy nie zostawiła ona jakichś talerzy ze śniadania i tak dalej. I zauważyła, że leży tutaj jej telefon i że nie zabrała ona go do szkoły. I trochę ją korci to, żeby spojrzeć na ten telefon i zobaczyć, co tutaj widać w nim, czy jest może odblokowany, czy, czy co tam Valentina pisze, co ogląda, ma taką nawet złowieszczą minę, więc chyba to zrobi.
Cóż, sami widzieliście, co się wydarzyło. Niki przeczytała es em esy Valentiny i powiedziała jej o tym, że jest na nią zła za to, co robi, za to, że jej nie powiedziała jej poza tym za to, co pisze w tym wieku ze swoim chłopakiem. Więc teraz one się kłócą, Valentina ma tego dosyć, Valentina postanowiła, jak widzicie, już odchodzi, ma tego dosyć, idzie sobie do góry, czy gdzieś tam do pokoju się uspokoić i postanowiła ona po prostu pójść sobie do swojego chłopaka, wyprowadzić się stąd, nikt nie będzie jej mówił, co ona ma robić, ona jest w okresie buntu, także przeprowadzimy ją do jej chłopaka, zobaczymy, jak będzie wyglądało jej życie, czy Zak będzie w ogóle chętny ją przyjąć, jak będą się dogadywać, bo jest to niecodzienna sytuacja. I w tym momencie, jak widzicie, Valentina już przeniosła się do Zaka. Teraz będzie to wyglądało tak, przez ten czas, kiedy Valentina nie będzie mieszkała z Niki i z Willem, że będziemy grać jeden dzień u tej rodziny i drugi dzień u tej rodziny. W międzyczasie starzenie u drugiej rodziny będzie po prostu wyłączone, tak żeby to wyglądało tak, że jakby gramy ten sam dzień, tylko w różnych rodzinach. Taki jest na ten moment plan. Uznałem, że to będzie fajne urozmaicenie tej serii, jeżeli będziemy rozdzielali to po prostu na dwie rodzinki. Jestem ciekawy, czy wyjdzie to jakoś fajnie, czy nie. Także teraz idziemy do rodziny Valentiny, zobaczymy, czy, no wiecie, to jest tak na wszystko na szybko i zobaczymy, jak oni będą sobie radzili u siebie w San Myshuno, w tym małym, zapyziałym, śmierdzącym tak naprawdę mieszkaniu. No i dodatkowo mają oni obydwoje tylko sto simolonów, więc nie będzie łatwo tutaj cokolwiek ogarnąć, także Valentina, proszę cię, może ty w ogóle podejść tutaj i, i pogadaj o tym wszystkim z Zakiem. Zak w ogóle wam się mega spodobał jako sim, usiądźcie sobie tutaj i porozmawiajcie, powiedz, że no potrzebujesz po prostu trochę wytchnienia i może nie krzycz na niego, dobrze było, żebyście wy chociaż mieli dobry kontakt, może on da radę ciebie uspokoić, o spróbuj uspokoić. No i że chwilę po prostu u niego pomieszkasz, będziecie musieli sobie radzić. <laughs> Spokojnie, Valentina, no nie dziwię się, że ona jest wkurzona. Gdyby mi ktokolwiek spoglądał do telefonu i sprawdzał moje prywatne wiadomości, też byłbym zły i wy pewnie też byście byli źli na moim miejscu czy na miejscu Valentiny. Na samym początku to moglibyście w ogóle tutaj posprzątać, także Valentina może ten, nie wyzywaj go już, tylko może to, że posprzątasz jakoś poprawi ci humor, mam taką nadzieję, bo jest to sporo rzeczy zresztą do posprzątania, na przykład widelec i inne talerze, to wszystko można przecież posprzątać. Ogólnie to nie chcę wam zdradzać za dużo tego, co wydarzy się w przyszłości, natomiast jest kilka rzeczy, które, o których nie wiemy jeszcze o naszych simach, o, tych, o tej dwójce w szczególności, i będą one się powoli ujawniały. Natomiast są to rzeczy w miarę szokujące. Jestem ciekawy, czy, nasze, czy, czy wy jesteście w ogóle gotowi na to wszystko, co się wydarzy.
Możecie spekulować w komentarzach. Zupełnie szczerze wam powiem, że możecie to zrobić i nic więcej na ten temat nie będę mówił. On w ogóle chce być mistrzem aktorstwa, chce być aktorem, ale na razie to wy nie macie obydwoje pieniędzy. Jakoś przelewy od rodziców Zaka też jakimś cudem nie przychodzą. Przypominam, że jego rodzice wyjechali za granicę, żeby on mógł chodzić do tego prywatnego liceum i się jakoś tam rozwijać. No jak widzicie, radzi sobie średnio. Przelewy jakoś nie przychodzą. On raczej jest dosyć niskiej klasy, po prostu pochodzi z jakiejś rodziny o niskiej klasie społecznej, tak można to chyba nazwać. No i być może coś u jego rodziców się wydarzyło, nie wie, nie, nie wie, nie mamy z nimi kontaktu na ten czas, więc oni muszą jakoś zacząć ogarniać swoje życie i poza chodzeniem do szkoły pomyśleć o jakimś dodatkowym źródle finansowania, więc e, poszukajmy pracy albo jakąś pracę dorywczą, no zobaczymy, albo może jakąś pracę dorywczą poszukamy, zobaczymy, co możemy zrobić za jakieś pieniądze, może razem pójdziecie, to jakoś jeszcze polepszy wasz kontakt. Ha, no i racja, tak jak myślałem, Valentinie zejdzie to ta złość cała, jeżeli się tu przeprowadzi, także jest okej. Sprzątanie plaż. Eliza Pancakes. Władze Sulani szukają ochotników, którzy będą odpłatnie sprzątać należące do niej plaże. Od kandydatów wymaga się zdolności do dźwigania ładunku o wadze do dziesięciu kilogramów i wielogodzinnego chodzenia. Zadbajmy o to, by nasza wyspa była piękna i bezpieczna. Dużo płacą tutaj i jest to w sobotę o drugiej, czyli jakby niedługo. Możemy to zrobić. Będziemy to mogli nawet zrobić wszyscy, w sensie razem z Zakiem, także spoko. A w tym czasie się ogarniemy po prostu. Tylko będziemy musieli popodróżować sobie do Sulani, a w tym czasie oni mogą porobić jakieś rzeczy. O, dziwnym trafem jak Niki, jak Valentina, nie wiem czy zauważyliście, jak Valentina i Niki się pokłóciły, to ojciec Valentiny się do niej zaczął odzywać po tym wszystkim, to, kiedy wcześniej nie chciał mieć z nią kontaktu, także takie dziwne to jest. Zak, czemu ty nie masz wrodzonego sprzątania tutaj? Później sam syf zostawiasz, nie rozumiem. Może dlatego, no, że w sumie gdy mieszkał w takim mieszkaniu, też by mi się nie do końca chciała sprzątać to wszystko. Takie depresyjne jest po prostu, te ściany takie brudne, brzydkie. Ech, średnio. Weź ty może coś ugotuj, nie wiem, coś romantycznego zjecie. Nie wiem, czy... No, nie ma tutaj nie wiadomo czego do wyboru w menu, natomiast, nie wiem, po, pokomplementujecie się, zjecie coś romantycznego, a ty na razie chwilę odpocznij, rozluźnij się, a wy będziecie mieć taką romantyczną kolację przed tym pójściem na zarabianie. No ale usiądźcie chociaż na kanapie, nie będziecie na siedząco. <laughs> Valentina. No i teraz możecie się pokomplementować. No i weź z nim poflirtuj, rozmawiaj o zainteresowaniach i tak dalej. Cały czas możecie się przecież poznawać przy tym wszystkim i rozmawiać ze sobą o tym wszystkim, co się dzieje obecnie w waszym życiu. Czy oni do siebie pasują? Co wy sądzicie? Jestem ciekawy waszej opinii w ogóle. Interesująca jest ich relacja. Sąsiadka w ogóle chciała wbić, ale na krzywy ryj, także bez przesady nie będziemy kogoś tu wpuszczać, jak oni mają taką, chcąc nie chcąc, romantyczną kolację dla nastolatków. Tak to wygląda. Dobra, jeżeli mamy to w sobotę o drugiej, to wypadałoby, żeby oni poszli spać i się obudzili o tej dru- przed tą drugą i po prostu poszli do, na tą plażę jakąś. Jestem ciekawy teraz, tak w sumie zastanawiam się, czy on też może wziąć to samo wynagrodzenie. Aha, są w tej chwili dostępne o ósmej rano, no to pomożesz Valentinie po prostu.
<gasps> Bo to jest termin ukończenia! O drugiej w sobotę. To nie, to wy wstawajcie. My musimy do tego czasu to zrobić. Lecimy na plażę. Nie wiem, która plaża może być najbardziej zabrudzona. Pójdę na tą. Wende paka. Czy jest to jakoś brudno? Powiem szczerze, że nie widzę. Albo to jest może dlatego, że to jest parcela mieszkalna, więc na jakieś inne plaże się wybierzemy. No ja poszukam czegoś, co tutaj mogłoby się brudnego wydawać. Ale zupełnie szczerze, póki co niczego nie widzę. Czy to jest jakoś, nie wiem, czy mogę jakoś przenieść? Nie. Jest tylko poszukaj śmieci na plaży. Aha, kliknij na piasek i wybierz opcję poszukaj śmieci. To ma sens. Poszukaj śmieci na plaży razem. Możemy tak coś zrobić, no to dawajcie. Okej, śmiesznie to wygląda, także jak widzicie, to da się też pracować jak, jak trzeba i zarabiać pieniądze jak trzeba, jakoś przeżyć i zarobić na swoje utrzymanie, to można. Co, znaleźliście coś? Żabnicę znaleźliście, okej. I co, musisz zrobić to trzy razy do tej drugiej, więc przeszukaj plażę śmieci jeszcze raz. Śmiesznie to wygląda, jak oni tam sobie grzebią w tym piachu. Zabawkowy straszny smok. No okej, widać, że, widzę, że tutaj Zak jest lepszy w znajdowaniu jakichś ciekawych rzeczy. Teraz też coś znajdzie? No tak, strasznego smoka zabawkowego. I co? Skończyliśmy to robić? Nie, jeszcze raz chyba, nie wiem, nie zaliczyło się może tamto? Także teraz sama Valentina poszuka. Udało się i zrobiliśmy sto jedenaście simoleonów. Cudownie, to jest jakiś dobry początek. No i zważając w sumie, że jesteśmy tutaj już w takim pięknym miejscu, to ja bym chciał, żeby oni, nie wiem, zrobili jakieś rzeczy tutaj, może pójdą sobie popływać trochę, to będzie takie romantyczne, także no jak już, jak już tak jest, to zaszalejcie po prostu i wyskoczcie sobie tutaj na, na plażę. Co prawda jest jesień, ale w Sulani jest względnie ciepło, także zapraszam was. To takie romantyczne w nocy o północy pływać. Ochlapią. Tylko mam nadzieję, że wy nie, nie, nie umrzecie mi tu, chociaż nie no, całkiem sporo, to całkiem dobre macie energię, także na spokojnie. Jeszcze zróbcie ten najsłodszy ever wodny pocałunek i nie wiem, może to było takie słodkie, gdyby oni mogli spać na plaży, może ich tu zostawię, niech śpią na plaży, to będzie takie szalone i nastolatkowe. Oh my god. Te młode dzieci, te młode miłości. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda, jak oni tak lewitują na tym piasku. No ale są takie śmieczniki, które ktoś zostawił. E, więc takie spanie pod gołym niebem dla naszych simów w jesień się odbywa, słuchajcie. Zobaczymy, czy się wyśpią do tego czasu i czy pójdą sobie stąd do szkoły. To było śmieszne. Całkiem nieźle to energii w sumie daje. <laughs> Podoba mi się. Trzymajcie, trzymajcie. A chociaż dzisiaj jest sobota, więc wy nie musicie iść do szkoły, więc możecie wykonać jeszcze jedną pracę dorywczą, gdyby się udało to zrobić tutaj. Dzień Pirata. Co się robi w Dniu Pirata? Mhm. Ćwiczy piracką gwarę. No zobaczymy. On tobie zimno jest. No faktycznie, no może ubierzcie się w coś już. Gdzie ty biegniesz? Zmienić strój. Aż tutaj musisz go zmieniać. Eee... Eee, Simsy, dlaczego? Co? Aha. <laughs> Ale głupie. Spot... Chodźcie wy tutaj, obydwoje. Bo to jest... Jezu, czy ty jesteś już...
Czemu pierdzisz? Co, to nic tu nie jest według mojego planu. Dobra, jesteście nieogarami w sumie, ale, ale takie jest wasze życie. Więc zobaczymy, czy są jeszcze jakieś prace dorywcze, żeby jeszcze coś zarobić, póki macie trochę energii, bo to już jest dzień, w którym powinniśmy iść do Niki i do Willa. Prace dorywcze, telefon, dawaj. Potrzebna obstawa, żarełko, mebli, przenoszenie, koszenie trawnika, sędzia do oceny rzeźb z piasku. Myślę, że możemy skosić trawnik. Pewnie myślisz, że mi odbiło, ale mam problem z gnomami. Spryskają mój trawnik magicznym pyłem wzrostu lub czymś w tym rodzaju. Nie mam czasu codziennie go kosić, potrzebuję pomocy. Pomożesz? Jeśli przy okazji natkniesz się na moje zaginione skarpetki, <laughs> dostaniesz dodatkowo napiwek. Dobra. I co teraz? Jak to się robi? Aha, po prostu idzie się tam i nie trzeba nic robić, to spoko. To jemu... Czekajcie, to jemu też możemy coś takiego znaleźć, żeby zarobił. To on niech przenosi meble. I to też się zaczyna o dziewiątej, także jak oni pójdą i już wrócą, to przeniesiemy się do Niki i Willa. No w sumie trochę tam posiedzą, jak na to teraz tak patrzę, to nie będzie jedna godzina. Co? Niepowodzenie? Co? Dlaczego? Valentina zdecydowanie nie nadaje się do strzyżenia trawników. Wszędzie pozostawiła wystające nierówne kępki trawy. Przejechała po kilku zraszaczach i zepsuła kosiarkę. Jej zdaniem to i tak była kupa złomu, a, z- a zraszacze na sto procent to sprawa gnomków. No cóż, trudno, dostaliśmy trzynaście simoleonów, bardzo mi przykro. Może chociaż Zak sobie poradzi, on zaraz też będzie kończył, także zobaczymy. Jej, udało się, sukces, w przenoszeniu rzeczy nie ma nic spektakularnego ani zabawnego. Za kary Zak zrobił, co do niego należało i na tym koniec. Przenieś i weź kasę. O to w tym chodzi, także udało nam się. U, Zak, jaki tutaj strój pokazałeś, no to jest spoiler, nie powiem, że nie. W każdym razie, idziemy teraz do Niki i będziemy u niej przegrywać sobotę do końca. Niki i Will są teraz na spotkaniu z lekarzem, dowiadują się o kolejnych wynikach tego, jak wygląda choroba Niki, jak jest prowadzona, czy jest dobrze, czy mogą się w końcu starać o dziecko, a na, to, na ten temat rozmawiają i zaraz dowiemy się tak naprawdę, czy w końcu jesteśmy wolni, czy się uda, czy Niki już będzie mogła żyć normalnie, czy to już koniec chemioterapii. I co temu psu się stało? Mm. Aha, okej, Lilo. Lilo, ja rozumiem, że... O, o. Lilo. O, okej. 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 Wow, strasznie długo im ta wizyta zajmuje. Wrócili. Dobra, to już oficjalne. Niki i Will obydwoje są zadowoleni, ponieważ okazało się, że choroba Niki nie postępuje, że jest to już końcowa faza. I co prawda doktor powiedział, że okej, że okej, choroba jest w końcowej fazie, natomiast z ciążą ciąża może się udać. Natomiast jeszcze lepiej poczekać. Natomiast ta dwójka, Will, ma marzenie być super rodzicem. Niki znalazła swoją pokrewną duszę i tak naprawdę do wypełnienia jej aspiracji potrzebne jest jej właśnie małe dzieciątko. Oni nie chcą czekać, więc pójdą tutaj i, i będzie, będą starali się o tego bachorka. Nie wiem, dlaczego nie mogą tutaj, a pewnie będą mogli na przykład pod prysznicem, a bo tu jest... Postaraj się o małego pirata, no właśnie.
Więc postarajmy się o małego pirata z Niki i być może uda nam się to zrobić. Zobaczymy, na pewno ta dwójka tego chce. Oczywiście obydwoje już wydzwaniali cały wczorajszy dzień do Valentiny, ale Valentina jedyne co powiedziała im to to, żeby się odwalili. Wiedzą najprawdopodobniej, że jest u tego chłopaka, więc jakoś po tym wszystkim nie mają czasu na przejmowanie się. Także proszę, ta dwójka teraz będzie miała, starała się o dziecko. Jaki piękny tu obraz, dwa śpiące zwierzaki, już nie. <laughs> No dobra, idziemy sprawdzić, czy udało nam się. Zrobimy test ciążowy. I czy uda nam się... Ojejku, <laughs> co ty? O, reagujesz na uroczą chwilę, no tak, rozumiem. Mam nadzieję, że oni nie będą mieć... Oj, oni, to wygląda, jakby mieli znowu być, mieć dzieci. No cóż, e, dobra, po prostu będziemy mieć taką mini hodowlę Golden Retrieverów. Ale sprawdźmy ten ważny moment, czy udało się mieć zajść Niki w ciążę. Niestety, nie tym razem. No cóż, liczyłem na to, być może jeszcze organizm Niki jest jeszcze osłabiony, także postaramy się o dziecko w następnym odcinku, ale już, jak, już dobrą informacją jest to, że Niki może mieć dziecko i będą się teraz starać. Wiadomo, że no, z organizmem może być ciężko. Natomiast no, zaczyna coś się w tym kierunku dziać. Dobra, Will, trzeba ciebie ogarnąć do pracy, bo ty dzisiaj do pracy idziesz, a musimy zbierać pieniądze z tego powodu, że no mówię, w poniedziałek mają przyjść do nas rachunki i to nie będzie miłe spotkanie, zgaduję. W ogóle nie wiem dlaczego, ale nasza sprzątaczka coś nie przychodzi, także w sumie Niki teraz po tym wszystkim e, poczuła napływ sił, więc może tutaj trochę posprzątać pozwolę jej. O Jezu, to nam znowu urosły śmieci. Chociaż nie, to chyba już wczoraj urosły. A nasze roślinki jak y, były w poprzednim stanie, tak są. Jest festiwal miłości. Hmm. No w sumie Will jest w pracy, <laughs> więc możemy iść z Vanessą. Czemu ona tak wygląda, nie mam pojęcia. Ale chodźmy, a ciul tam. Will jest w pracy, Niki wyzdrowiała, więc możemy iść z Vanessą jako przyjaciółki, które na pewno mega się kochają po przyjacielsku po prostu. No nie smutaj teraz, o Boże, Vanessa, co ci się stało? Nie wiem, jakiś mam problem z custom contentem ostatnio, że tak, tak wygląda. Może cię przebiorę w coś innego, teraz będziesz dobrze wyglądać? No, teraz będziesz dobrze wyglądać. Vanessa, by the way, już dorosła, dorosła babka, nie? A nadal po prostu takie stroje, po prostu no jak Valentina, ale ona miała no już taki styl, cóż zrobisz, nic nie zrobisz. Także pogadajcie trochę i nie wiem, co na tym festiwalu miłości możecie sobie, nie wiem, herbatkę z wiśni sobie razem napić się jej, więc dlaczego byście tego nie zrobiły? Chodźcie. A to jest ta guru miłości, no niestety nie mogę. Zapytać się o, o, możemy zapytać o aktualny związek. No dobra, jak będziesz miała tą herbatkę miłosną, to możesz się zapytać. Co prawda, w sumie fajnie to jest, że Vanessa dzwoniła do niej, wiedząc, że Will będzie w pracy, żeby Niki nie czuła się samotnie i poprawi jej, wiecie, humor, no to wtedy ona tutaj nie zadzwoniła do Niki, żeby przyszła. No ale dobra, korzystając z tego, że tutaj jesteśmy, to możemy zapytać się tej guru miłości.
O nasz związek, także przestań już to pić i zapytaj się, zobaczymy, co nam powie o Willu. Uwaga, czego się dowiemy. Ja widzę, że już umalo- namalowała obraz Vanessa, no okej. Przynajmniej wasze wady idealnie się <laughs> zazębiają. Nie jest to optymistyczne, guru miłości, dlaczego nam to mówisz? No nie sądzę, że oni już tyle z Willem przeszli, że nie sądzę, żeby miało coś tutaj pomiędzy nimi się stać. No ale dobra, jak mówiliśmy o tym obrazie, no to namalujmy go. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Będziemy mieć, jakiś, będziemy mieć jakąś miłą pamiątkę z spotkania z Vanessą. Zgubiłem Vanessę. Nie wiem, czy ona sobie gdzieś poszła, czy co? W każdym razie chciałem powiedzieć, że Vanessa to jest taka kokietka, że mi się wydaje, że ona nigdy nie będzie faceta miała. Ma chociaż od nas psa. Także będzie starą panną z psem, może nie z kotem. No nic, Vanessa nas opuściła, my będziemy mieć chociaż obraz Niki. Wow, ciekawy ten obraz jest. Także zaraz będziemy wracać do nas, do domu. Mam ten obraz, bo nawet go gdzieś tutaj powieszę w sumie u nas w domu. Mamy dużo wolnych ścian. O, tu kolejna niedomalowana ściana, widzicie, tutaj moje niedoróbki trzeba poprawić, ale to tak często, że coś właśnie robię i się okazuje, że to coś ma niedoróbki. Gdzieś powieśmy to, żeby to była taka fajna pamiątka z tego twojego dnia z wyjścia z Vanessą. Jeszcze muszę kupić im w ogóle, wiecie co? O, nie mogę zmienić koloru ramki. Jeszcze muszę kupić aparat, żeby takie wspomnienia chować, ale no to myślę, że z czasem po prostu przyjdzie, jak będziemy mieć stabilniejszą sytuację finansową, bo na razie póki co staram się za dużo pieniążków nie wydawać. No nic, i w takim razie sobota zaraz się kończy. Tutaj wszystko jest, jak widzicie, co się dzieje. Valentina uciekła z domu, Niki przezwyciężyła swoją chorobę i okazuje się, że będzie mogła mieć w przyszłości dzieci i zaczynają się z Willem o nie starać. Jak na razie będziemy prowadzić do tego czasu, aż dziewczyny się nie pogodzą, nie znajdą jakiegoś konsensusu między sobą, taki podwójny tryb życia, czyli będziemy troszeczkę u Valentiny, troszeczkę u Niki, ale myślę, że daje to takie, taki ciekawe, ciekawe spojrzenie na to, jak można również grać w Simsy, bo ja często tak gram właśnie, że dwa, gram dwoma rodzinami naraz na jednym save'ie, to jest fajne, polecam wam i zachęcam. Także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i nie zawiódł was. Niki jakoś smutna, ale to dlatego, że jest tu syf, bo nasza sprzątaczka jakimś cudem, nie wiem, przestała przychodzić do nas. Muszę to sprawdzić w kolejnym odcinku. I póki co dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!